Najkrótsza droga z jednego rynku do drugiego, jakby centrum moim zdaniem to jest i tutaj jeden z punktów, czy zrobić strefę dla pieszych, czy, czy nie, moim zdaniem zrobić, tylko robiąc to trzeba pamiętać, żeby auta mogły też przejechać, tak jak teraz przejeżdżają, trzeba im zapewnić inną drogę po prostu, sprawną i to nie jest aż tak proste. I tutaj czy usługi handlowe, czy usługi zwykłe, czy handlowe, moim zdaniem to i to, na przykład y, miejsce takie, ulica właśnie, gdzie mogłaby się młodzież zbierać y, w jakimś barze czy nie barze, jakieś sklepu typu Volkstar. Moim zdaniem, no dwa takie mamy na Starym Rynku. Y, na ulicy to gdzieś powinno być ze straganami. Ja byłem, nie wiem, w Wenecji na przykład. Y, całe ulice zapchane tym, wszędzie, tu stragany, tu jakieś książki sprzedają, tu pamiątki, magnesy, wyroby skórzane. Moim zdaniem to jest świetne. Nie zrobimy tak z całego Łowicza, ale na tej Zduńskiej można by coś pomyśleć i to też nie tak, że my to sobie zrobimy, nagle otworzymy te wszystkie biznesy, tylko to ludzie muszą otwierać i musimy im w tym pomóc, bo sami sobie nie otworzą. To, to nie jest proste otworzyć biznes, dlatego moim zdaniem powinniśmy, powinniśmy się starać, pomóc im tam to wszystko otworzyć. Nie wiem, czy jakieś dotacje, czy, czy jakoś tak wspierać ich w tym i wtedy zrobi się miejsce dla młodzieży, bo ta młodzież też nie wiem, nie ma gdzie pracować, nie ma gdzie spędzić czasu, czy nawet jak gdzieś jeździ do innych miast, to po to, żeby się pobawić, czy zarobić. I to moglibyśmy zrobić między innymi na Zduńskiej. Wiadomo, całej, całego powiatu łowickiego to tam by się nie, nie napracowało, bo wieżowce by trzeba było nastawiać. Ale no nawet jakieś, mówię, knajpy, czy mniejsze sklepy, yy, czy wcześniej wspominaliśmy, czy sadzić tam drzewa. Moim zdaniem najpierw dać się tam rozwinąć temu wszystkiemu, a dopiero później drzewa, bo jak nasadzimy drzew na całą ulicę, to później nie będzie gdzie ani chodzić, ani rozstawić tego wszystkiego. I tak jak tu było wcześniej wspomniane, my możemy tu teraz siedzieć i planować, no nie zaplanujemy tego aż tak dobrze. Tu trzeba faktycznie jakiegoś architekta, specjalisty, trzeba powołać taką osobę, bo jest potrzebna, bo my tego nie znamy się aż tak, choćbyśmy nie wiem ile gadali. I moim zdaniem, nie wiem, czy już jest zapisany podpunkt, powołać kogoś takiego, powołać taką osobę, bo ona będzie potrzebna naprawdę we wszystkim. Jak tu gadaliśmy, czy o Zalesieniu, czy teraz o tej Zduńskiej, jest potrzebna taka osoba. Ale możemy też teraz zrobić listę już pracy dla takiej osoby, czym będzie się musiała zająć, już możemy zrobić. Czy Zalesienia, czy, czy, czy Zduńska, już by była praca dla takiej osoby.
Ale to jest właśnie ta strategia.
Powiedział.